Siemka, czwartek o godzinie czternastej z hakiem. A blisko Rewy jestem, to idę do wody. Zobaczyć sobie. Tak się składa, że mam wykrywacz całkiem przypadkiem i sito i wodery i w ogóle. Chociaż z godzinkę, półtorej połazić. W polskim Miami. Lecimy do wody. Tam. Gotowy. Gotowy do walki. Idę tutaj, chociaż godzinkę, półtorej. Polskie Miami. Na, na, na. Wiatr wieje, bo jesteśmy nad morzem jak coś. Musi wiać. Fiu, fiu, piasku naniosło. Maszyna jeździ, czyści. Ciągniczek do sygnału. Piękny sygnał słyszałem. osiemnaście. Jak dwa złote. Życie. Ho, ho, ho. Panie, to jest Józef. Mustafa. Patrz teraz. Pięknie. Jeden kapsel i teraz taka figurka. Mega. Potężny sygnał, ale jestem głęboko. Hello, zaraz dojedzie do polskiego Miami. Punca w pracy, Irek w pracy. Ale czy to będzie biżuteria? Tego nie wiedzą najstarsi Indianie. No. Tak bum bum, albo telefon bije. O. Jeszcze. O, to chyba będzie statek. Głęboko jest. Oj, nie ma sensu tego kopać. Nie, nic nie wyszło. Ziko z P R L, czy coś? Czy coś? Tak jest, dwadzieścia groszy z P R L. I krewetka. Ale głęboko. siedem dwa rocznik. Pozdro, siedem dwa rocznik. Wyszarpałem sto groszy. siedem osiem. Sygnał taki siedemnastkowy. Co?
Dupka. Coś wielkiego tutaj jest. Wygląda jak gąsienica od statku jakiegoś. O panie. Wielki. O. Gdzie to się przypałętało? Pod włos. Co ja tutaj? <laughs> Ja pier... Patrzcie to. Jest mega długie. <laughs> Ho, ho. Jaka jazda. Mam. Kawał gumy. O kur... Wieloryb. Może ci co tam pomoc montują sobie to wezmę. Takie coś. Coś od czegoś. Huha. Co wytachałem? Nie wiem co to jest. Tu było. Jakaś gąsienica od statku. Ty się znasz, opowiedz co to może być.
Czemu to jest tak zimno?
Zimno, zimno, zapomniałem ci powiedzieć.
Masz coś gotowego.
Tak. Jezusa. Siema. Sebek, daj I D, co to jest. Na jednego grosika.
Ja dopiero psychicznie wracam do siebie po dwojach Podlasia.
Aha.
Jak ktoś chce się wyleczyć z detektorystyki, to niech jedzie na Podlasie, nie?
Jedno. Aha. <laughs> Ty jesteś mistrz. Czekaj, mam szesnastkę. Wykopałem jakąś osiemnastkę.
To już nie zrobiło skalpa na stopie.
O kurde, ty.
To już jest gruba przesada.
To było małe, to noteczki takie, co kiedyś były. Jaki tulipan, człowieku.
Leśny dzban.
Ja pi-, on się zmieści do torby w ogóle. Masz to na, na dyskotekę z takim tulipanem?
Ja pierdzielę.
Tragedia.
Coś tam mi sygnał dawało, może wiesz, ta obręcz od kapsla, nie? Gdzieś tutaj co jest.
Ja, ja jebie.
W ogóle to wygląda jak penes.
<laughs> dziesięć groszy P R L. Sebek, jak to nie będzie P R L-ka, to będzie sreberko. dwadzieścia osiem sygnał.
Może być puszka.
Albo dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem to by oznaczało srebro, albo, albo i nie. Czajamy. E, moneta, kur.
Taka.
Złotówa. A, tak miało być pięknie. Chwilę się pobawiłem. Sebek zostaje, a ja muszę lecieć. Tak było fajnie. Wpadły kilka pereli. Kizys. I git. Jutro rano do wody lecimy.